No i siema.
<laughs>
Okej.
Nie, nie ma tak pożegnać.
Um, o, mamy misję u Olega.
To!
Czekaj, premię. Chwileczka. Y, pierwsze sobie ulepszę kasę za szacun.
A ja wiesz co zrobię?
Oleg, you have any thoughts about why Viola helped the Saints like that?
osiem tysięcy. O Boże, ile level? siedemnasty level. Zdolności gangu to pewnie nic takiego ciekawego nie będzie, więcej zdrowia. No ale nie, to jest dla gangu.
Maybe.
Um, zdrowie.
Sobie zdrowie regenerację
Like, I gotta
Zdrowie wzmocnienie sobie kupuję.
kupiłem.
I'm glad you took my suggestion about the shipment.
Dziękuję, dziękuję.
Mind telling me why you gave it?
Um, walka.
I will if you agree to meet with me.
Amunicja wybuchowa.
Yeah, that can't go wrong.
Biorę.
I'm coming alone.
Będę miał do rakiet fajnie więcej amunicji, to mi się podoba.
It's not a trick. Time to see if Viola's playing us or not.
E, obrażenia. Obrażenia kule. A, biorę. Wiesz, większa obrona przed strzałami. E, zdolności. Kosa Luchadores, kosa policja. Chyba sobie zwiększę, ko, e, zmniejszę właśnie e, kosę policji, ponieważ to się może przydać. Okej.
A ja zapomniałem sobie, miałem szybsze przeładowanie sobie kupię. Okej. Dobra, yy, jedziemy już do tej misji, prawda?
Czekaj. I, ej, mamy kilka nowych tych e, pojazdów. Nie mam pojęcia, co to są, ale pewnie są, pewnie to są te e, jutrzenki samochody.
Jak wziąć dostawę pojazdów?
A masz kupioną dostawę pojazdu?
Chyba tak. Nie, nie mam. Horda zombie, rozpocznij zombie kalipsę.
No właśnie to te, tego jeszcze nie powinniśmy mieć odblokowanego. Tak samo jak z tym.
Wezwij na pomoc antyterrorystów. Burmistrz. Nightblade. Josh, Zimos, Angel. Aha, nie wiem.
Ej, wyzwałem pojazd, a on nie przyjechał. Co za chamstwo.
Jedziesz ze mną?
Jadę. Tylko cały czas klikam E, żeby wsiadł, a ten debil nie słucha.
Znowu, znowu u mnie.
Dobra.
Coś mi się widzi, że to będzie długa podróż.
Wow.
O kurde.
Spotkaj się z Violą. O, to jest ta misja, kiedy STAG przyjedzie. Sorry za spoiler.
<laughs> Wiesz co, tak mi się wydaje, że tego nie obejrzy, więc wiesz.
A ja chyba sobie ten moment wytnę i zacznę od początku misji. Au.
Jedyną osobą, która to obejrzy, będę ja.
A nie, no bo w mojej perspektywie widziałem, że niektórzy oglądają Saints Row'a.
<laughs>
Jeśli oglądasz Saints Row'a, na, napisz w komentarzach. A nie, czekaj, przecież tego momentu już u mnie nie będzie. <laughs>
To, to ten moment zostaw.
A no dobra, jednak, jednak sobie zostawię, tym razem nie zaczniemy od misji. A więc jeśli oglądasz Saints Row'a, napisz w komentarzach i pociesz Erniego, że ktoś jednak ogląda naszą serię.
<laughs> Mo- może za dziesięć lat.
Tutaj nagle X napisał.
No to tak, no tysiąc osób nagle pisze, oglądam serię.
A, a jest dziesięć wyświetleń.
O kurde. To było fajne w sumie.
I mi nawet tak nabiło sporo subów, bo ja nie rozumiem tego, bo czasami mam takie wzrosty i czasami mam spadki. Ostatnio miałem osiemnaście, spadło mi do siedemnastu, teraz mam dziewiętnaście.
Ja ostatnio dostaję dwa trzy suby dziennie.
I, I happen to like this car.
No ale to coś wrzucasz, ja nie. I tak na, najlepszym, moim zdaniem ogólnie wybicie się to jest takie, wiesz, pojęcie, że kontakt z pierwszymi widzami, chłach.
No, to jest, to jest etap. Wiesz, e, youtuberstwo dzieli się na trzy etapy. E, robisz to dla pasji, robisz to dla hajsu, robisz to dla sławy. Ja jestem jeszcze przy pasji.
No, ja przy pasji, ja, ja dla wszystkiego. <laughs> Wszystko mnie jara.
We never really had the chance to check. What with you being a science experiment?
Ona się teraz odłączy i do, dołączy do nas.
I wouldn't say that.
Ups, sorry za spoiler.
Look, I'm not here to fight. We need to work together.
Tak więc już to ma jakiś część, e, jakąś fabularną część, ponieważ za pomocą, z pomocą właśnie Zimosa wyeliminowaliśmy Jutrzenkę.
Right. Johnny. Johnny again? Because he thought he could do everything on his own. What's in it for you?
Zostały li tylko luchadorzy i dekerzy.
I get to watch Killbane suffer.
Czekaj, czekaj, i tak cię nie, nie, i tak cię nie słuchałem, bo się skupiłem na tym, co, co mówią.
I patrz.
Stag?
Mhm.
What is that? Nothing good. Let's go.
Jednak to nie jest darmowe porno.
To ja może...
A.
<laughs> No jednak nie. Zimos się pomylił. <laughs> Przecież ten samochód w starciu z Olegiem nie ma szans. <laughs>
No.
Pu. Ladies first. I tak w ogóle dlaczego nas zaatakowali?
This Saints are taking cover with one of the Winter Sisters.
Ponieważ e, jesteśmy niebezpieczni.
We're about to move in.
To jest coś ponad SWAT.
Yes, Commander.
To jest STAG.
Ty to może weźmie, wezwiemy zombie-kalipsę?
I pamiętasz generała Cyrusa? Czy tam Cyrusa? Ja zawsze mówię na niego Cyrus.
Nie kojarzę.
To będzie właśnie przywódca STAG i będziemy mieli... Dobra, nie będę więcej spoilerował.
Dobra, to idziemy.
Bo patrz, na samym końcu... Um, na samym końcu e, będziemy mieli dwie, dwa zakończenia, co nie? M- e, Motyw, kiedy Shaundi umiera i motyw, kiedy Shaundi przeżywa, e, żyje, nie? I w jednym zakończeniu będziemy walczyć z... Ale teraz polecam spoilery, ale to nic. To, to, to taka niestety, um, taka niestety ta seria. Jeśli bierzemy jedno zakończenie, to będziemy musieli walczyć jako ostatnim bossem z Killbane'em, a jeśli walczymy e, ten... A jeśli wybierzemy drugie zakończenie, to będziemy musieli walczyć jako z ostatnim bossem z Cyrusem, wiesz, Cyrusem, e, czyli przywódcą Stagu. A jest taki motyw, że e, Cyrus w czwartej części się pojawia na samym początku gry.
Aha.
Tak więc e, czwarta część jest zgodna tylko z tym jednym zakończeniem, które sobie wybierzemy.
Ja już nie lubię tego drugiego zakończenia, jest tak bardzo smutne. Kiedy Shaundi umiera.
W drugim e, zakończeniu, kiedy zabijamy Cyrusa, Shaundi umiera, tak?
Mhm.
Czyli robimy pierwsze. <laughs> O kurwa, ale zatoczyli. I co, my będziemy mieli przez całą grę tak z nimi kosę?
No. Znaczy niekoniecznie kosy, ale... Ale, ale będą chyba tam wszędzie gdzieś tam jeździć po tych ulicach i tak dalej. Kiedy tylko nas zauważą, będą nas zabijać, więc wiesz...
Kurde.
Może być ciekawie. Patrz, lecą.
Gdzie on biegnie?
Nie wiem, ale spróbuję zastrzelić jakiegoś z tych samolotów. Uuu, <laughs> patrz, moja rakieta za nim leci. Nie doleciała. A! Jezus, skąd się wziął tutaj ten helikopter?
Przeżyj! Fajny cel misji, przeżyj.
No. To może być dosyć trudne przy stagu.
Nawet bardzo. A my skończymy nagrywanie i ja sobie idę pograć w Wiedźmina dwójkę. Mnie, bardzo mnie wciągnęła fabuła.
A wiesz, że właśnie ja też sobie yy, yy, kupuję Wiedźmina dwójkę?
Mm, a wiesz, że to jest trochę bez sensu, bo ja ci mogę e, dać, bo dostałem za darmo.
Gdzie, gdzie to jest za darmo?
I była taka strona, która, przy której musiałeś zaznaczać stampy. Jak zaznaczyłeś tam chyba siedem stampów, to dostawałeś za darmo Wiedźmina.
Tak?
No ja dostałem tego Wiedźmina. Możesz się po prostu zalogować na moje konto i sobie go ściągnąć. Będziesz miał całkiem legalnie grę.
To jest dobre. To może po nagraniu.
No pewnie.
Tam widzę na mapie cały czas te czołgi, które w nas celują i to jest niepokojące. Wow.
Ale nawet nie wiem...
Tylko że już mi zostały tylko trzy rakiety. Takie, takie jest wada mojego tego e, rodzaju teraz walczenia.
O, te czołgi nawet w nas nie wycelują.
O Boże, lecą te samoloty tak. Odrzutowce. Jest! Lol, zniknął! Zamiast się rozwalić w jakiś sposób, to zniknął po prostu. Dobra, skończyły mi, mi mniej więcej się rakiety. Ale rzucę w niego granatem. Gówno to zrobiło, zajebiście. Podpaliłem Olega, fajnie. Ale Oleg sobie nic z tego nie robi. Bo po co? A, mam, mam snajperkę. Zniszcz pionowzlot.
Patrz, jakie ma...
Pionowzloty są fajne właśnie, to jest ten odrzutowiec pseudo. Snajperka świetnie na niego działa. O, chodź tu.
<coughs> Ta snajpą się tak dobrze, a ja już nie mam naboi do snajperki.
Bum. I co, koniec? Nie, jeszcze musimy żyć.
<coughs> Aha.
Co? Co się, co się, co? Olek!
Gdzie jest Olek?
<laughs> Wszędzie, wszędzie ogień, a on taki, taki, taki leży, prawie półmartwy.
Przez chwilę co? Jest już winda?
No wzlot. I ona wzlot! Ła! Strzeliłem w ciebie.
Puh! U mnie, Ole, u mnie Olek się tam nagle pojawił.
LOL, ściągnął mi... Co? <laughs> Czy ty go zniszczyłeś? Czym ty go zniszczyłeś?
Ja?
No. A nie, to Olek na to skoczył.
Olek się tam do mnie... Olek! U mnie się tam nagle pojawił, nie było go, pojawił się tam po prostu.
<laughs> Bo to właśnie miałoby tak wyglądać, że on tak skoczył.
I co, i on się poś poświęcił niby i umrze teraz.
Nie.
Aha. <laughs> Już mamy dziesięć minut nagrania.
Ale fajna misja.
Oh, I'm sorry. What's your master plan?
Wiesz co, ciężko...
Z czego, pół, z czego pięć minut to chyba była jazda tamtym um, do tego, tego.
No.
I should be perfect.
Nie ma dziwki.
Wiesz co, ja, ja, ja lubię nagrywać, bo nie mam problemów z obrabianiem, tylko mam już problem... Czemu tu stoją dziwki i nie można nic zrobić?
<laughs> Wziąłem ją jako zakładniczkę, łap.
I mogłem jedynie...
A gdzie jest ten? Chyba tutaj miała być z nami Viola. Jest Viola. Ej.
Sama sobie dotrze.
Co?
<laughs> Sama musi dotrzeć.
Ej, Viola!
Sama musi...
Zgubiłeś ją, zostawiłeś ją.
Sama musi dotrzeć, no nie, nie wsiądzie tutaj, bo nie ma gdzie.
Aha. Nie, mam, jest tylny ten. Są tutaj tyle miejsca.
To!
No.
Olek i tak by się do tego nie zmieścił.
No. Jedź.
Dobra, jedziemy tędy.
No.
Czekaj, o czym ja mówiłem wcześniej? Zapomniałem w sumie.
Tam będziemy mieli kilka takich pojedynczych blokad policji. Pff, policja, dopiero co walczyliśmy ze Stagiem. Teraz na nas policję wysłają.
No, a, a tutaj jest tak.
O, dobra.
<laughs>
O! Ale ten, ten naprawdę laser jest taki średni.
Ej, no patrz, nie, nie, nie zmieszczę się tutaj. Po coś to...
Ej, u mnie tak śmiesznie się zatrzymałeś na powietrzu. <laughs> Ja nie wiem, jakieś takie super stężone powietrze się znalazło.
<laughs> No to jest przez lagi niestety, no.
Ło, piona zloty tam teraz na naleciały.
Powiedzmy, że nie mamy najszybszych internetów, prawda?
No, racja.
Jakbyśmy mieli... Jak, jak uruchomimy światłowody, to będzie zarąbiście mieć.
Jeszcze tysiąc metrów do naszej siedziby. Łodo!
Ale ja, stary, muszę mieć światłowody. Światłowody są prze, przesranie szybkie. Co, non-stop będą, stary, te streamy u mnie.
Mm. L T sobie kup.
Co?
L T sobie kup. <laughs> Jezu, palimy się!
Yy, bo nie ma zasięgu. Dobra, bierzemy coś innego.
A, dobra, bierz to.
<laughs>
<laughs> Jest Viola.
Czekaj na Violę. Ciekawe, co się z Olegiem stało teraz.
Damy radę, uciekniemy tym. Dopiero co mieliśmy super szybką policję. Ale co za różnica, czy to, czy policja.
Jeszcze do kogoś telefon dzwoni.
Jezus, ten cały czas nas strzela. Ten, ten, ten ich karabin jest naprawdę mocny. W przeciwieństwie do tamtego... E, w przeciwieństwie do tamtego lasera, to ten karabin jest super mocny. Już jest siedziba świętych przed nami, widzisz ją? Ten, ten czerwony, czerwony budynek z dachem.
Wiem tylko tyle, że chce mi się spać, fuj, i ziewam non stop.
Okej, jesteśmy już prawie, prawie, prawie jesteśmy tuż przed nami. Aaaa!
No, widzę tą siedzibę świętych.
Fuck, piona zloty! Ła! Nic nie widziałeś.
Aż mi maska odpadła.
Mi nie.
No, u mnie maska odpadła od samochodu.
Ło, to jest święci nas bronią, a my wchodzimy do środka. Au.
No to ładnie.
I to chyba jeszcze nie koniec misji, dobrze pamiętam? Teraz będziemy musieli bronić naszej siedziby przed Stagiem.
Kojarzę tą misję.
A nie. O, to jest Cyrus.
My name is Cyrus Temple.
Dochodziliśmy na pewno do tego, jak razem graliśmy.
Gang unit. I'm here to answer your questions about the STAG Initiative.
No.
How long, excuse me, sir, one question, please. How long will STAG be occupying Steelport?
There is no occupation. We have the full support of Mayor Reynolds.
How will STAG impact our daily lives?
When we win the war on urban terror, you and your families will be safe again.
Sir, that's not what I asked.
Let me tell you about Jessica Parrish, a girl from Stillwater who ran away from home to be with her tough guy boyfriend. Jessica thought her life was pretty sweet until a gangbanger kidnapped her, threw her in the trunk of a car, and laughed as her boyfriend crushed her in a monster truck rally. If Jessica Parrish was your daughter, how far would you want me to go?
Słaba historia, mnie nie przekonała.
Mnie też nie.
Thank you for your time.
Ale ich widocznie tak.
No.
O, dziesiąty level, yeah.
I tak, tak tokuję. osiemnasty level, yeah. <laughs>
Ziom, Viola. Viola jest dostępna w menu telefon. Po, w twojej komórce pomoże świętych walk.
I tak nie będziemy wzywać ziomów, nie? Przecież to są B.
No. Chyba że robimy zombie-kalipsę.
O. Jeszcze nigdy się nie bawiłem. Ile mamy na, na, na liczniku?
Ja też nie. Prawie piętnaście minut. Co dwadzieścia sekund będzie piętnaście minut. Nie no, to myślę, że jeszcze jakąś jedną misję zdążymy zrobić, nie?
No raczej ta. Zobaczmy, jakie mamy. Może... O, chwileczkę, zdrowie. Zdrowie generacja. Biorę.
O, mi do zdolności coś doszło. Kos Kosa Jutrzenka trzy.
Walka. Coś w walce.
Kosa Jutrzenki zmienić.
Szybkie przeładowywanie biorę.
Ja już to mam.
Ale dwójka.
Aha. Amunicja, pistolet. E, wiesz co? Może ja bym się...
Kasa.
Zrobimy... Je, masz możliwość zrobienia cięcia w tym? W Frapsie?
Pewnie. No pewnie, że mam.
Czy po prostu musisz wyłączyć nagrywanie?
Znaczy wyłączę nagrywanie i wtedy w Camtasia po prostu wrzucę wszystko naraz i się samo połączy.
To ja bym poszedł szybko do sklepu z bronią, bo wiesz co, bo nie mam ammo w ogóle.
Um, Okej, to my sobie u, e, uzupełnimy wszystkie amunicje i tak dalej i wrócimy do was, kiedy weźmiemy się za kolejną misję.
Cięcie. Trochę mnie denerwuje.
No
I need to see this.
Fortunately, this exclusive has come to light, and with us live, the man
<laughs>
<laughs>
Eddie Killbane Pryor. Thanks for being here.
O cholera, Killbane w wywiadzie.
Very well. Killbane, there are some who claim you're a criminal.
Łeb masz jak przestępca.
Aha, ach tak.
We get it. Where are they?
No idea. They're broadcasting from an undisclosed location.
Ale to twarz mu z tą maską.
Well, fucking disclose it.
I might be able to triangulate where they're shooting if you go to the broadcast.
Znaczy jego maska to praktycznie cała jego twarz. Ponieważ oprócz tego widać tylko usta.
No, no, no i oczy. A może ubrać się tak podobnie do, Kill, do Killbane'a.
No, da się trochę.
Ja to w, czwór, w czwórce ba bawiłem się w, z motyw, w motyw superbohatera, że w superbohatera się bawiłem.
Okej.
No, tylko gdzie jest ten helikopter? Aha.
The Saints in
Ale ten samochód jest nawet spoko, bo jest...
I to jest na czas, szesnaście minut mamy. To mniej więcej tak samo mamy czas z wyrobieniem się w odcinku, więc yy, ta, ta gra nam tego nie musi mówić.
Jest w miarę szybki. O kurde. Raz zrobiłem czterdziestominutowy odcinek za, z tego, za, za syna.
Ja mogę kierować helikopterem jak coś.
Co?
Ja mogę kier kierować helikopterem jak coś.
Okej.
Ja już w ogóle tego nie umiem robić, więc będzie śmiesznie.
Chcesz kierować?
Co?
So what's the deal, Kinzie?
Chcesz kierować?
<laughs> Idzie mi. Dobra, gdzie mamy lecieć tam? Co to tam świeci? Aha, to jest y, obszar dekerów. Tam widać właśnie te światła należące do różnych, e, czyli miejsca należące do różnych właśnie gildii. Tam mamy naszą wieżę, tam jest wieża dekerów, em, tam jest e, właśnie no i lucha, luchadorzy.
Kurde. Ja jak patrzę na tą wielką wieżę, to mi się przypomina G T A San Andreas. Zawsze jak jeszcze miałem starego kompa, to wpisywałem sobie kod na mięśnie, na, na kasę i na plecak latający i leciałem do, do, na, do domku nad morzem i zawsze przelatywałem obok takich wielkich budynków.
Ano.
Fajne to było.
A, wylądowałem. Zamontuj nam nadajnik. Dobra, ty możesz montować, ja będę cię bronił.
What are the Deckers doing here?
No dokładnie.
Au. Au! Co jest?
Dzięki.
We should have known that sooner.
Ja nie zdążyłem wystrzelić nic. To nie moje.
Aha, przytrzymaj. E.
Mm, tak więc dobra. Jestem i mogę się bronić. Pu, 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 pu.
Tylko że już prawie nie żyję.
E, no w ogóle ulepszyłem
She isn't bugging my bedroom.
Poczekaj, ja sobie kogoś złapę i hapeki.
sobie... Kto, kto? Myślałem, że prędzej ja zginę niż kto inny.
Actually, no.
Ale proszę bardzo, zaskoczyło mnie. Kinsey nie żyje.
<laughs>
Au! Jezus Maria, prawie zginąłem. Muszę kogoś zjeść.
Może ja teraz będę kierował, okej. Zgodzisz się na to?
Dobra, dobra. Czekaj, którym się jadło? Y, R M?
Czemu ja nie mogę kierować? Patrz, u mnie siada jako pasażer.
Nie, F, F.
Czaisz? A nie, dobra.
Co?
Can handle my badness.
To ja lecę już.
Nie, nie, czekaj, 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 czekaj. Jeszcze Kinsey też oczywiście. No, <laughs> co to było?
<laughs> Co ci się stało?
<laughs> Wyleciałem. Chodź, Kinsey. E, shiftem się leci do góry, um, kontrolem w dół.
No, nam jest tylko potrzebna góra. <clears throat>
Nie, w końcu będzie musiał wylądować, nie?
A no fakt. Kurwa, chory jestem. <clears throat>
A ja byłem, mam to już za sobą na szczęście. O, niedługo ferie. Niektórzy właśnie e, mają już teraz, w tej chwili i im wcale nie zazdroszczę, ponieważ im ferie się będą powoli teraz kończyć. A nam e, niedługo zaczynać, więc wiesz.
No wiesz, to jest... <clears throat> To jest bez różnicy, czy będziemy mieli ferie teraz, czy później.
Dobra. Ląduj.
Ja proponuję, żebyś teraz ty zamontował nadajnik, żeby u ciebie było widać też, jak się to robi.
Okej.
<clears throat> No. Kurde, nie umiem tego wylądować.
Dobra.
Where exactly do these transmitters come from?
Ja już w ogóle sobie wysiądę. <laughs> Au.
Patrz.
<laughs> Co ty robisz?
Nie wiem właśnie. Jest to ze, ze spadochronem moja postać chciała skoczyć. <clears throat> Spadłem na dół.
Ciekawe jest to, że właśnie z pistoletem jak się... Okej, przeskoczyłem. Ciekawe jest to, że właśnie jak się pistoletem strzela, to nie, nie trzyma się właśnie, tylko się naciska jak szalony i to jest też fajna cecha tej broni. Jak strzelam sobie w ciała leżące na podłodze, tak sobie śmiesznie podskakują. Świetne są te wybuchowe strzały.
A ja nawet nie wiem, co mam zrobić.
Lecimy na samą górę, zamontować nadajnik.
Aha.
Chyba będzie jeszcze taki trzeci i będziemy lecieć do tego miejsca, gdzie, gdzie jest właśnie wywiad z, Kil z Killbane'em.
Ej, to ja mam jeszcze jedną propozycję. Może trzeci nadajnik, może teraz Kinsey poprowadzi i zamontuje nadajnik, żeby z jej perspektywy też to jej, jej widze widzieli.
<laughs> Dokładnie.
Jej, jej widzowie, o.
E, Shaundi, nie, nie idziemy z Kinsey, tylko z Shaundi.
No dobra.
Czekaj, to, to była misja u Kinsey?
Macycki, macycki, czyli to, czyli no, no wiesz, o co chodzi.
No, bez różnicy.
No.
Tylko niepokoi mnie to, że nie, nie, nie ma jej w kuchni.
No właśnie, kto ją z kuchni kurwa wypuścił?
Dobra. Zamontuj nadajnik. Pip, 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 pip.
Zadzwonić? Z dupy zadzwonić. To było dobre kiedyś.
Ale bym sobie tak teraz skoczył z spadochronu. Ale nie polecam. <laughs> Już kiedyś to jest taka... No i teraz będę musiał do ciebie biec. Przecież tak raz zrobiliśmy, przez to przegraliśmy misję.
A!
Means they're in there?
To biegnij szybko. <laughs>
Au.
Hold up. A, a lady.
Szybko!
No lecę!
<laughs> Ja nie wiedziałem, myślałem, że przeżyję.
No na pewno!
Ej, serio! Dziesięć.
Au!
Ty tam rozmawiasz?
Ha, okej.
Młody.
Szybko biegłem.
Jest! <laughs>
Ej, ja proponuję na chwilę przerwać, nie?
Dobra, nie będzie. Tak więc cięcie. Dobra, mam nadzieję, że teraz będzie spoko.
Ja też. Ja też.
Dobra. Ja teraz ty widzę prowadzi. Co tam wybuchło? Czy Kinsey spadła?
Spadła pod spód chyba.
Na wielki helikopter.
Nie, jest, jest w helikopterze, czaisz?
Co? <laughs> O, właśnie.
Czemu jest to światło zielone?
Teraz musimy, y, teraz musisz się zbliżyć do wozu transmita-, y, transmisyjnego i musisz ten, mm, tam po, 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 po tym, tym swoim radarem na niego pocelować.
A jak tym radarem celować?
Znaczy... Mm, o Jezus! Z W. Okej, okay, wracamy. Nie, nie, nie da się tego odcinka po prostu nagrywać bez przerw. Po prostu nie da. Ciekawe, jak to będzie wyglądać, jak to, to pocięte jesteś?
Już jestem, już jestem.
Okej.
<laughs> Nigdy nie widziałem bardziej pociętego odcinka.
Zbliż się bardziej, bo to, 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 to nie wystarczy.
A czekaj, a ty to, to nie ty tym celujesz?
Próbuję. Nie. Chociaż... Nie, to samo będzie namierzyć, jak się zbliżysz.
Aha.
Great. They're running. We must have spooked them.
Wyceluj wóz, wóz transmisyjny.
E, ja, ja nie celuję.
Musimy teraz go gonić.
I dzięki temu się dowiemy właśnie, gdzie, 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 gdzie to się, gdzie to jest nagrywane. A nie, czekaj, ja mniej więcej tym celuję rzeczywiście, tylko że to, to samo mimo to jeździ na boki. Poczekaj, spróbuję. Tak, ja tym celuję.
A dlaczego ktoś strzela?
Co? <laughs> Nie wiem, dlaczego Shaundi strzela jak debilka, ale to jest sprawa.
No, celuj, celuj, bo to jest niełatwe.
Tak śmiesznie na boki to lata, nie lubię tego. Ej, schował się! Zniż się trochę.
Już.
Myślę, że ciebie w ten sposób nie złapiemy, co frajerze? Chodź tu, mam. Idziemy na rozmowę. Jestem. Będzie, przyłapiemy Killbane'a i go zniszczymy w jego własnym wywiadzie.
Thanks for the tip. Now let's have a little fun. What are you gonna do?
No tak już chcę przejść do tego dodatku czwórki, że to jest masakra.
Tutaj?
Hey, listen up, you hijo de puta.
Mhm.
Mhm, chyba ta.
You this looks like the place. Get 'em out. Quickly and quiet. Quietly, relatively speaking.
No i znowu chciał spada ze spadochronem skoczyć.
Okej.
With this much practice, I should be perfect.
Dobra, to... Um, chodźmy.
Ej, a to, to, to nie, ten niebieski typ to nie jest ten, e, ten Matt Miller czy czegoś tak?
No tak.
Where's Killbane?
To jest ten, który pomagał nam e, na początku gry przy, przy napadzie na bank?
Tak, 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 na początku czwórki nam pomagał.
A to nie było na początku trójki? Co, ukra co ukradaliśmy skarbiec?
Nie, czwórki. E, nie, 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 to nie, to, to był inny.
No ciężko ich się zabija.
O, tutaj jest ten zajebisty miecz!
Dasz mi go.
Młot wstrząsający dziesięć strzałów.
Dzięki.
Patrz, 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 patrz. Pa, widzisz mnie?
Poczekaj.
Widzisz mnie? Pa.
A to jest tylko na ileś strzałów, tak?
Tak, na dziesięć.
Ale to chujowo.
Ała.
Dzięki.
Gdzie on jest? Masz, jak coś, to się sobie nim tutaj postawię, jest tutaj.
Zniknął. Nie chcę.
Czemu?
Ja muszę kogoś zjeść.
Ja też. <laughs> Ale najpierw muszę kogoś zabić w ten sposób.
Dzięki.
Ohohoho. Dobra, chodź tu. Gdzie zjem? A nie, za, za późno, już, już się uleczyłem w swój sposób.
Ukradłeś mi typa, którego...
Dobra. R.
I always win.
Problem jest taki, że ja sam siebie krzywdzę w ten sposób, ale zajebiste.
<laughs>
Oni mają swoje specjalne bronie, są to, niektóre są całkiem fajne.
Ej, znaczy my po prostu nie... A my nie, musimy ich najpierw wybić, tak? Dobra, czy...
No. Nie mam... Gdzie jest ta prezenterka? Tutaj jest. Patrz, jak się broni. Jeszcze ją zostawię.
Palcie się, kurwie syny.
Chyba już tyle. Nie, jeszcze jeden deker gdzieś tam. Nie, dobra.
Już go sprzątnąłem.
Porozmawiaj z Jane.
It's been a while. You look good. Where's Killbane hiding? He mentioned heading north. You, you're not after me about the interview, are you?
I nawet nie ruszam ustami ona.
Just gotta find Killbane. Let's put a bullet in that son of a bitch.
Możemy ją zestrzelić?
Ja chcę. Ja chcę. Nie można.
Aha. Dobra. Ale mamy sześć minut, fuck. Zapomniałem, że to jest na czas.
Wow. Ja też. My się tak bawiliśmy.
To teraz ja s-, e, prowadzę.
Dobra, teraz ty polecisz. Okej. No właśnie to mówiłem.
<laughs> A, strzelają, a mi się skończył sprint.
Ja chciałem z tyłu siąść, kurde.
Dobra, lecimy. Tam będzie Killbane.
I'll get you a clear view. Just keep it steady so I get a shot. Better not miss.
I Shaundi będzie strzelać, a my musimy tylko do niego podlecieć.
I tam nie będzie on pewnie, nie?
Będzie. A więc dokładnie tu jest Killbane. I patrz.
Wiesz, że rozmowa trwa na Skype'ie godzinę i pięćdziesiąt minut?
O kurde.
<laughs> Jak ten czas poleciał.
Patrz.
Gotcha. Damn it! What did you do?
What did I do? I don't fucking know! Learn to fucking fly!
A co się tak naprawdę stało?
Zaraz zobaczysz. Kto uratował Killbane'a?
Ugh. Ow. Oh. You alright? I had him! I know, I know. It's not your fault. Something weird happened. Oh, shit.
Matt Miller.
Aha.
Ten haker. dziewiętnaście.
O, jest jedenasty level.
I chyba sobie teraz zakończymy po tym ten odcinek pełen cięć. Jezus, ile będę montować go i szukać tych momentów, które trzeba wyciąć.
<laughs> Ja na szczęście nic nie będę wycinał, tylko żebym się po, po <laughs> kapował, który jest który odcinek.
No, trzeba też znaleźć ten moment, w którym właśnie zaczynaliśmy stary i nowy. Dobra. <clears throat> W każdym razie, no, cześć. <laughs>